Dzień dobry, drodzy Państwo, drodzy mieszkańcy Sandomierza. Dzisiaj, w ten wyjątkowy dzień, 17 lutego, postanowiłem ogłosić oficjalnie, że będę ubiegał się o drugą kadencję na stanowisku burmistrza Sandomierza. Stoją za mną moi przyjaciele, moja rodzina, moi znajomi, ludzie, którzy wspierają mnie od dawna, od zawsze, ludzie, którzy też zgodzili się kandydować do Rady Miasta, do Rady Powiatu. To wyjątkowy dzień, w wyjątkowym miejscu, w sercu Starego Miasta, nieopodal Kamienicy Oleśnickich, która stała się symbolem mojej pierwszej kadencji, ponieważ to ponad 5 lat temu przed Kamienicą Oleśnickich wystąpiłem po raz pierwszy i ogłosiłem, że będę ubiegał się o stanowisko burmistrza Sandomierza. Przez te 5 lat ciężkiej pracy Kamienica Oleśnickich zyska nowy blask już niebawem. Wyłoniliśmy niedawno wykonawcę, mamy zabezpieczone środki na remont kapitalny i niesamowite wyposażenie tego wspaniałego budynku. To symbol tego, jak długo czasem potrzeba czasu, jak potrzeba wielu lat na to, żeby marzenia, żeby cele, żeby misja, której się podjąłem, mogła się ziścić. Mijająca kadencja to czas niełatwy. Przez wielu ekspertów nazywana najtrudniejszą kadencją samorządową w historii nowożytnej, demokratycznej Polski. To czas COVID-u, to czas wybuchu wojny na Ukrainie, drożyzny, inflacji. Mimo wszystko to nie był czas stracony dla Sandomierza. To był czas wyjątkowy, wspaniały, niesamowity. Bardzo wiele udało się w ciągu tych 5 lat zrobić. Wykonaliśmy za prawie 50 milionów złotych rewitalizację miasta Sandomierza, w tym najważniejsze dla mieszkańców zadania, które dzisiaj służą naszym mieszkańcom. Biblioteka Miejska, Plac 3 Maja, Park Miejski, Plac Targowy przy ulicy Przemysłowej, który też zmienił swoje oblicze. Przed nami kolejne 5 lat, kolejnych wyzwań, kolejnych planów, marzeń o wyjątkowym Sandomierzu.
To, co udało się zrobić, odniesie swoje rezultaty w przyszłych latach. Myślę tutaj o Parku Piszczele, gdzie prowadzę już bardzo zaawansowane rozmowy z Wodami Polskimi i Park Piszczele został wpisany do programu Bezpieczna Wisła. Chcemy ten park zrobić miejscem bezpiecznym, ale także atrakcyjnym dla naszych mieszkańców. Myślę tutaj o mitycznych terenach Gęsiej Wólki. Dzięki staraniom w ciągu tych kilku mijających lat Wody Polskie zmieniły mapy ryzyka i zagrożenia powodziowego. Mówiąc w skrócie, te tereny w wyniku inwestycji przeciwpowodziowych są terenami bezpiecznymi. W związku z tym, że w Ukrainie wciąż trwa wojna, a Polska musi dbać o bezpieczeństwo naszych obywateli, duże środki są koncentrowane w stronę obronności naszego kraju. Prowadzę również bardzo zaawansowane rozmowy z Wojskiem Polskim i z Ministerstwem Obrony Narodowej po to, żeby te 20 hektarów przeznaczyć pod obronność naszego kraju. To też będzie miało ogromne znaczenie dla bezpieczeństwa Sandomierza. Drodzy Państwo, Sandomierz to nie tylko inwestycje. Sandomierz to nie tylko drogi, których też w przeciągu ostatnich kilku lat wybudowaliśmy kilka w miejscach, w których przez lata nie były one wybudowane. Mam tutaj na myśli ulicę Drugiego Pułku Piechoty Legionów, Wąwóz Rokitek, ulicę Mokoszyńską, ulicę Maciejowskiego, kilka ulic w obrębie bloków przy Żółkiewskiego 3, 5, 7 i 9 i wiele, wiele innych. Zabezpieczyliśmy Sandomierz, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo dostarczenia do naszego miasta wody. Wybudowaliśmy kilka kilometrów nowych wodociągów, ale przede wszystkim zabezpieczyliśmy, wyremontowaliśmy zbiorniki buforowe, które udostępniają wodę do mieszkań, do domów naszych mieszkańców bezpośrednio, czy pośrednio właściwie z ujęcia wody w Romanówce. Te zbiorniki są odnowione, są doskonale przygotowane, są nowocześnie sterowane, nie zagraża nam widmo utraty dostępu do wody pitnej, co tak naprawdę mogłoby się wydarzyć, gdyby nie te inwestycje. Nie jesteśmy sobie w stanie nawet tego wyobrazić, że w naszych kranach nie popłynęłaby czysta woda. Myśmy to zrobili. Powstało kilka kilometrów kanalizacji i dalej powstają nowe.
Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej unowocześnia źródła dostawy ciepła, dostosowuje firmę do wymogów ekologicznych Unii Europejskiej. Cały czas rozwija się to przedsiębiorstwo, tak żebyśmy w przyszłości w 100% odeszli od węgla i mamy już tego wymierne efekty. Po raz pierwszy w lecie roku 2023 nie był spalany miał węglowy w celu ogrzania ciepłej wody w blokach mieszkalnych przy ulicy Maciejowskiego i Mickiewicza. Sandomierz oprócz tych wszystkich inwestycji, oprócz marzeń o przyszłości, to przede wszystkim ludzie, to są jego mieszkańcy. I dla mieszkańców, i na wniosek mieszkańców czynimy ogromne starania w celu ogromnej możliwości organizacji kolejnych wydarzeń kulturalnych. Nie dalej jak wczoraj mieliśmy okazję oglądać wspaniały koncert walentynkowy poświęcony też charytatywnie dla dwóch wspaniałych dziewczyn, młodych dziewczyn z Sandomierza, za który bardzo serdecznie dziękuję. Występują na tych koncertach, na tych wszystkich wydarzeniach kulturalnych również mieszkańcy naszego miasta i to są dodatkowe emocje z tym związane. Podjęliśmy działania i próby, żeby hotel przy ulicy Browarnej, który dzisiaj jeszcze jest prywatną własnością, został przekształcony w niedługim czasie w nowoczesne Centrum Kultury, gdzie takie wydarzenia będą mogły być organizowane, gdzie swoje miejsce znajdą również seniorzy, organizacje pozarządowe. To miejsce nazywamy trzecim miejscem. Poza miejscem pracy, poza miejscem zamieszkania. Chcemy stworzyć coś takiego dla mieszkańców w samym sercu i w samym centrum naszego pięknego miasta, tak żebyśmy się też dobrze mogli z tym miejscem skomunikować, nie tylko samochodami, autobusami, ale również na piechotę. W ciągu ostatnich kilku lat poprawiła się znacząco infrastruktura autobusowa. Myślę tutaj też o dużej inwestycji kilkumilionowej Transport Bezpieczny Środowisku, gdzie zakupiliśmy 6 nowoczesnych autobusów, zmodernizowaliśmy infrastrukturę przystankową i uruchomiliśmy nową linię na trasie Powiśle-Koćmierzów. Było to możliwe dzięki temu, że została zakończona inna inwestycja prowadzona przez Wody Polskie, umocnienia wałów w okolicy osiedla przy Baczyńskiego. Właśnie na osiedlu przy ulicy Baczyńskiego powstał nowoczesny park z tężnią, który cieszy się też ogromną popularnością wśród mieszkańców całego Sandomierza.
Inwestujemy, drodzy Państwo, również w organizacje pozarządowe, bo uważam, że to, co robią zarządy tych organizacji i członkowie tych organizacji dla mieszkańców naszego miasta, to jest ogromna wartość, to jest inwestycja nie tylko w młodzież, myślę tutaj o klubach sportowych, ale również w stronę naszych seniorów, ponieważ nasze społeczeństwo starzeje się. Musimy szczególną uwagę właśnie poświęcić dzisiaj środowiskom senioralnym i cieszę się też, że dzisiaj są wśród nas nasi seniorzy, którzy tak pięknie i prężnie działają w naszym mieście i są wciąż bardzo, bardzo aktywni i ciągle chcą więcej i więcej. Dla potrzebujących seniorów samotnych, schorowanych uruchomiliśmy dom dziennego pobytu seniora, a w planach jest otwarcie następnego na lewobrzeżnej części Sandomierza. Drodzy Państwo, kandyduję na urząd burmistrza po raz drugi. Mam odwagę działać, mam ochotę działać, mam za sobą ogromne wsparcie ludzi. Czuję to wsparcie. Bardzo wiele mimo trudnych czasów udało się zrobić. I wiem, że jeszcze bardzo dużo przed nami. Bardzo wiele do zrobienia. O tych planach jesteście Państwo informowani na bieżąco. Dzisiaj w sposób skrótowy opowiedziałem o moich zamierzeniach, o moich celach, o tych działaniach, do których będę dążył wspólnie z osobami, które dostaną się do Rady Miasta i życzcie nam powodzenia, trzymajcie kciuki i głosujcie na nas. Nie tylko są kandydaci dzisiaj, ale również przyjaciele, rodziny, znajomi, dzieci naszych kandydatów. To też świadczy o tym, jak ogromne mamy wsparcie w społeczeństwie i muszę powiedzieć to faktycznie, że robiąc zakupy w naszym mieście, chodząc po ulicach, spotykam się bardzo często z mieszkańcami. Praktycznie nie ma dnia, nie ma momentu, żebym nie zamienił z mieszkańcem naszego miasta czy z mieszkanką słowa, nie porozmawiał, nie wyjaśnił pewnych takich też nieporozumień, które do mieszkańców docierają i spotykam się z bardzo dużą życzliwością, z bardzo dużym zrozumieniem i poparciem. Też miałem okazję zbierać podpisy wczoraj na listy poparcia. Czuję tą siłę w mieszkańcach naszego miasta, którą dedykują mnie, którą mi chcą przekazać i ta siła mnie poniesie do zwycięstwa.